It was Teddy Brady Brumalizer. It was mister Teddy Brady Brumalizer. Dobry wieczór wszystkim, grupowo i hurtowo. Wita Państwa Radiowizja Mumio Off. Panie Marku, czemu pana nie było ostatnio? Ja już pana wywoływałem do konkursu pana imienia, pana autorstwa, który pan proponował, a pan Marek nic. Pana nie było, pana nie było, pana było. Żory pana wchłonęły. It's mister Teddy Brady Brunalizer. And mister Teddy Brady Brunalizer. Yeah, today's uh, uh, actually is at our hand. Ja sobie obiecałem, że dzisiaj nie będę mówić w ogóle po polsku, ale to nie wyszło, bo pan Marek mnie zmobilizował do działań i państwu do, dobry wieczór. W związku z czym jestem ciekawy odpowiedzi pana Marka, czemu pana Marka nie było i czego rzeczywiście nie było, czy po prostu nie miał konkursu dla nas przygotowanego. Ale na razie pan Marek nie odpowiada. W związku z tym wcielamy się w jakieś sytuacje, postaci. Proszę Państwa, jest bardzo wiele ciekawych grup muzycznych, które występują w takiej sytuacji bardziej przyrodniczej. Kiedyś w Polsce była grupa Zjednoczone Siły Natury Mech, to w moim dzieciństwie, a obecnie jest wiele innych i taką jedną z takich grup chciałem Państwu przedstawić. To jest grupa Jak napisał pan Piotr Markiewicz, grupa Actually.
Dzień dobry, jesteśmy, nazywamy się grupa Actually. Chcieliśmy teraz Państwu zaśpiewać troszeczkę takich przyrodniczych piosenek, które dobrze licują z zielonymi koszulami, z taką sytuacją polowo-leśną. Dlatego rozpoczynamy od naszego przeboju, który nagraliśmy dwadzieścia trzy lata temu i on do tej pory święci triumfy w pewnych kręgach. Bardzo się cieszymy, że możemy teraz go wykonać. Zapraszamy na e, porosty. Porosty, porosty, porosty. Porosty, porosty, porosty. Co za symbioza. To się spotkał mech z grzybem i od razu żywot prosty. Powstały porosty. Porosty. Powstały porosty z mchu i grzyba chyba. Dokładnie nie jesteśmy pewne, my jesteśmy dzieci ze zwykłej szkoły. Nas uczą rzeczy niepotrzebnych, a co rośnie wokół domu, to nieznane jest nikomu. Ta grupa miała taki swój, swoje motto troszeczkę takie społeczne, żeby podważać system. Dlatego nie chciałbym jej tutaj cytować za bardzo, bo tutaj jesteśmy poza systemowi, nie, nie powiedziałbym, że anty, ale poza systemowi. Dlatego będziemy unikać takich konotacji ze szkolnictwem, z tym, że rzeczywiście dzisiaj dzieci się nie uczą na geografii stolic krajów, tylko wydobycia albo jakichś takich rzeczy. Zresztą zawsze tak było. Zostawmy to już dzieciom i nauczycielom, niech sobie radzą jakoś. A teraz, proszę Państwa, żeby nie być gołosłownym,
Pan Marek? Pan Marek milczy? Pan Marek milczy. To jest ciekawe. Panie Marku, czy pan, panie Marku, ma jakiś dla nas konkurs, który pan zapowiadał zupełnie prywatnie do mnie? Mnie. Panie Marku Silka, pan chciał konkursy matolskie prowadzić. No, pan Marek, pan Marek się nie ujawnia. Pewnie głupio jest panu Markowi, że, że go nie było ostatnio. Natomiast w tej sytuacji jestem zobowiązany przedstawić państwu kartkę pocztową, której państwo jeszcze nie widzieli. Chyba że się machnąłem. Nie, nie pokazywałem tej kartki. Chyba? Mam nadzieję. Nie, nie pokazywałem jej. Jeśli pokazywałem, to mi proszę napisać. Bardzo proszę, bo czasami już naprawdę nie wiem, co robię. Jest taki natłok życia. Proszę. Proszę zobaczyć. Pytanie brzmi, co jest zaklejone tą obrzydliwą masą plastyczną? Co jest nią zaklejone? Jaki tam jest napis? No, czego dotyczy? I oczywiście pytam o znaczek, ale zgubiłem lupę. Zapraszam. A, pan chce na priv wysłać konkurs. No to jest problem, bo ja teraz nie odbiorę konkursu na priwa. Z priwa to jest za skomplikowane. Natomiast, panie Marku i wszyscy państwo, co to za pocztówka? Z jakiego kraju? Czego dotyczy? Co jest podpisane pod tym zaklejeniem? I jaki jest znaczek? To ciekawe. A oczekując na państwa odpowiedzi, dalsza część muzyki niekonkretnej. Panie Emilio, napis nie brzmi Niemcy. Podpowiedzi nie będzie. Chociaż może to i w Niemczech. To nie jest Wenecja.
To nie są Niemcy, Austria. Znaczy to może są i Niemcy, ale może jednak nie Austria. To nie jest Lipsk. To nie jest Lipsk.
Leipzig, Einfels, Stützarene, Haupe, Schatzen, Hipsbig Arene, Kapferlabe, Oberrieben, Schopfrieben, Lipzig, Reben. Nein, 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 das ist nicht Dresden.
Das ist nicht Dresden. Lali, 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 Dresden, Scheinlein. Das ist nicht Dresden.
Das ist nicht Dresden. Und zwar zwar eine unmögliche, die seine Rahmen schoben, und wieder daben Aumen weißen Laben, dies Überschützform.
Turystyczne cuda nieznanego nikomu miasteczka, czyli keine zna Düsseldorf.
Nein, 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 das ist nicht Düsseldorf.
Nein, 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 das ist nicht Potsdam. Potsdam, nein, nein, nein.
Potsdam.
Potsdam. Nein, nein. Poczta damom słała listy, listę pełne uniesionych w górę serc. Damy nie przyjmowały listów, nie chciały, odrzucały listy. Poczta damom nie służyła. Pod, podstaw, pod, pod, podstawowa, podstawowa sprawa to odpowiadać na konkurs. Düsseldorf nein, Potsdam nein.
München Nine. No dobrze, proszę Państwa, w tej sytuacji nie pozostaje nam nic innego, jak przeczytać ni z gruszki, ni z pietruszki kolejną, kolejny fragment kantyczek Ejno Lejno. Albo może jeszcze lepiej, proszę Państwa, zapomnieliśmy już o tym. O Magdzie, Mące, kluskach i zegarach. Przeczytajmy, bo to naprawdę zawsze podnosi na duchu. Teraz będzie o zegarach. Jak się zegary z sobą pobiły. Ma moja babcia aż dwa zegary. Jeden jest starszy, a drugi stary. Nie, to musi czytać kto? <laughs> Oczywiście, że pani Bożena. Nikt tego lepiej od pani Bożeny nie przeczyta, proszę Państwa. <laughs> Dziękuję bardzo, że mogę też troszeczkę poczytać u Państwa. Tym bardziej, że czytanie to jest taka czynność, która bardzo człowieka, można powiedzieć, internalizuje, jednoczy z samym sobą, ponieważ czytanie to jest taki, można powiedzieć, zwierciadło oka, które przez myśl wchodzi do serca. Tak to powiedział Friedrich Leibenstilz, nawiązując do tej pocztówki. A teraz przeczytam Państwu właśnie to, o co zostałem poproszona, czyli o tych zegarach. Jeszcze tytuł, żeby nie było bez tytułu, bo to nie wypada. Jak się zegary ze sobą pobiły. <laughs> Zobaczymy, jak się pobiły. Ma moja babcia aż dwa zegary. Jeden jest starszy, a drugi stary. Obydwa wiszą na jednej ścianie. Obydwa jedno mają zadanie. Wskazywać ludziom, która godzina albo się kończy, albo zaczyna. Jeden okrągły, a drugi długi. Jeden bez daszka, a z daszkiem drugi. Obydwa krągłe mają buziaki, a na nich cyfry w różne zygzaki. Tak, ciekawe, bo to mi zniknęło, że w ogóle coś się nadaje. Ciekawe to jest. To jest ciekawe. Nie wiem w ogóle, czy... Bardzo ciekawe. Nie wiem, skończyło się nadawanie, coś się wydarzyło, proszę Państwa. Ja nie wiem, czy ja jestem w ogóle widzialny, słyszalny. Nagle mi coś mignęło, świsnęło. I nagle... I nagle coś takiego się zrobiło. No nie wiem. No klikam, klikam, próbuję to w ogóle uruchomić, ale nie wiem, czy ja w ogóle jestem widzialny, słyszalny. Koniec. Zawias. Zawias się zrobił.
Hmm. No i co? Ojejku. Przepraszam, jeśli mnie teraz widać, to ja tu, mam wrażenie, że mnie jednak nie widać, więc nic nie robię, ale próbuję zobaczyć, co się teraz dzieje i mam tutaj informację, że nadawanie się skończyło. Halo? Halo? Dariusz. Tak, to zdecydowanie radiowizja, która właśnie przestała nadawać, bo coś się stało z... O, a ja mam informację, że nic nie działa. Coś strasznego. Dziękuję za ten telefon. Fantastyczny telefon, pomocny bardzo. Czyli ja nic nie muszę robić, tak? Jestem widziany. A ja mam informację, że wszystko się zawiesiło i nic nie widać. Dziękuję. To jest właśnie, proszę Państwa, społeczność radiowizyjna, która jest nieoceniona, a ja teraz przez z całego tego zamieszania mówię w okularach pani Bożeny, więc <laughs> schizofrenia się stała już straszliwa. Dziękuję bardzo. A kto mówi, jeśli mogę zapytać? Tak, dziękuję, pan, dziękuję panie Grzegorzu. Dziękuję za, za pomoc. Dziękuję. Jedziemy dalej z tym koksem, to znaczy z zegarami. To pan to, pan to napisze, pan to napisze, chociaż ja tego nie będę widział. Nie, to musimy coś zrobić, bo ja nie widzę kompletnie państwa wpisów. Nie widzę. Holender. No właśnie, a ja już wpisów nie widzę, czyli nie będę mógł w ogóle odpowiadać na państwa wpisy. Nic nie widzę. Dobra, dzięki, dzięki.
Proszę Państwa, technika zawodzi czasami. Pan Grek zadzwonił, a ja w ogóle nie mam informacji, nie widzę Państwa wpisów, niczego. Jest kompletne szaleństwo, ale pan Grek powiedział, że to jest Karlsruhe i rzeczywiście to jest Karlsruhe. Ja dokonam, dokonam odklejenia tego tutaj obrzydliwego, prawda? Ale to jest w dodatku mało tego, to jest coś takiego, proszę Państwa. Universidad Karlsruhe, to jest prawda. Proszę Państwa, już nie zadaję pytań żadnych, dlatego że no nie ma, nie ma feedbacku, nic nie widzę, nie ma żadnych wpisów, nic się nie dzieje. Taka jest ułomność techniczna. Wypada być może kończyć z tego powodu, ponieważ nie mając kontaktu z Państwem, ja jestem bezbronna zupełnie. I co chwilę wpadam w rozdwojenie, bo mówię czasami swoim głosem, czasami głosem prowadzącego, okulary stają się niewidzialne dla mnie samej, dla mnie samego. Taka sytuacja. Proszę Państwa, a tak zupełnie poważnie, to rzeczywiście jest to jedna z ostatnich radiowizji przedwakacyjnych. Właściwie taka niezobowiązująca radiowizja, która zmierza do tego, żeby Państwu przekazać, że w wakacje będzie inaczej. Będę się starał nadawać Państwu radiowizję we wtorki. Będę się starał, ale będę gdzieś na jakichś wyjazdach, rozjazdach, nie wiadomo co będzie. I to będą jakieś lakoniczne może urywki, fragmenty i na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie będzie tych radiowizji poniedziałkowych i piątkowych, niestety. Natomiast będą radiowizje wtorkowe też w zależności od możliwości. Tak to będzie wyglądało w najbliższym czasie i najbliższej radiowizji poniedziałkowej nie będzie, ale wtorkowa jeszcze będzie, taka przedwakacyjna. Miejmy nadzieję, że taka jeszcze zupełnie zwyczajna, normalna. A teraz nie pozostaje nic innego, proszę Państwa, w związku z tym, że nie mając z Państwem kontaktu, ja się czuję kompletnie bez, bezradny, bezbronny, nic nie widzę, nie wiem, kto pisze, co. To ja zagram kołysankę i pożegnam się z Państwem, bo, bo naprawdę godzina jest późna, ja mam gości, sytuacja jest rzeczywiście wyjątkowa. Pozdrawiam serdecznie, informując, że za tydzień w... No właśnie, a wszystko powiedziałem, nie trzeba się powtarzać.
Śpi już chłopak i dziewczyna. Śpi pomidor i cytryna. Śpi ogórek i fasola. Śpi Eugeniusz, Mariusz, Ola. A czemu nie śpisz ty? Czemu energii nie zbierasz na jutro? Czemu nie owijasz się w snu futro? Śpi już Grzegorz i Natalia. Śpi już wanna, prysznic, balia. Śpią już bardzo różni ludzie.
Jest telefon, ja postaram się ten telefon tak włączyć, żeby Państwo mogli go słyszeć. Zobaczymy, czy to się uda. Tak? Halo? Tak, Radiowizja Mumio, no ja w ogóle nie wiem, że jestem widzialny w dalszym ciągu i słyszalny.
Naszego feedbacku na, na czacie i to jest tylko tyle.
No tak, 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 właśnie wiem, no nie ma tego feedbacku, coś się tutaj zepsuło. Platforma, tak zwana platforma nie jest doskonała.
Ale, ale tak, no właśnie ja dzwonię z petycją, żeby pan jeszcze nie przerywał i jeszcze pan nie kończył, jeszcze nie kołysanił, bo, bo jest mnóstwo narodu, które, które czeka na, na, na dalszą akcję, także no, może wystarczy zrestartować tą, zrestartować tą, tą, tę edycję, ten, to nadanie, ten, tę emisję.
Tak. No nie, to bardzo miło, że pan zadzwonił. A tak, ale to może być długa, to może być długa kołysanka, prawda? Może być długa kołysanka, kończąca też albo zaczynająca coś nowego. A proszę mi powiedzieć, tak z ciekawości, kto dzwoni? Znowu pan Grek?
No właśnie chciałem się przedstawić i zapomniałem, zapomniałem się przedstawić. Pan Piotr Markiewicz z Olsztyna.
O, właśnie, panie Piotrze, ja też pana często widzę, pan w, w, w wpisach. Wspaniale. Ja bym mógł zrobić jeszcze taki eksperyment, rozpocząć nową transmisję na żywo i wtedy byłoby widać, bo tu mam cały czas taki, taką informację na Facebooku, że oczekiwanie na transmisję na żywo, czyli można by zrobić jeszcze raz coś takiego, wtedy by państwo mogli się komunikować ze mną.
No, no ja się staram udzielać, bo
Ale wtedy byłaby przerwa w tej transmisji.
no, no myślę, że no myślę, że tak, no parę sekund nas nie zbawi, a, a pan może zrestartować to wszystko i, i my się znowu połączymy z panem bardzo chętnie, także
Hmm. Dobrze, to zróbmy tak, aczkolwiek rzeczywiście mam gości i rzeczywiście yy, nie będę dzisiaj długo z Państwem mógł tutaj być, ale zróbmy może rzeczywiście restart, bo jak nie ma feedbacku, to jest, to jest, to jest trudniej. Czyli próbujemy robić restart.
to jest łyso, tak.
Ja muszę zatrzymać, tylko że ja nie, nawet nie mogę zatrzymać streamu, bo ja nawet nie mam informacji, że się stream skończył tutaj.
Tak jest.
Zatrzymam w ten sposób. Dobra, to zrobimy restart. Ok, dzięki panie.